Pewnie niektórzy z Was mają już podziurki w nosie tematu ataków hakerskich w stronę CD PROJEKT RED, natomiast mamy coraz to nowsze i ciekawsze informacje na ten temat, które mogą oddziaływać bezpośrednio na całą firmę, pracowników czy przyszłe produkcje studia. Chodzi tutaj mianowicie o wyciek danych osobowych, które według jednego z byłych pracowników miał miejsce, a na jednego właśnie z tych byłych pracowników miał być nawet zaciągnięty kredyt, co jest sytuacją bardzo poważną. Według informacji na Twitterze pracownicy zmuszeni są wymieniać dowody osobiste w obawie przed własnym bezpieczeństwem. Jeśli takie sytuacje zdarzyłyby się naprawdę, mogłoby być nieciekawie, bo tu już nie chodzi nawet o dorobek samego studia, tylko bezpieczeństwo i dorobek pracowników, którzy mają rodziny, własne problemy i zapewne w niektórych przypadkach również spore kredyty, które już same w sobie dostarczają problemów ze spłatą. Były pracownik, który nagłośnił sprawę na Twitterze, pracował dla CDP.pl, czyli firmy ściśle powiązanej z CD PROJEKT RED, więc informacje mogłyby wydawać się na pierwszy rzut oka bardzo wiarygodne, ale całą sprawę rozwiała oficjalna wiadomość od CD PROJEKT RED, gdzie wspomnieli oni, że nie mają na tę chwilę oficjalnych informacji na temat uzyskania przez hakerów danych osobowych byłych pracowników czy aktualnych pracowników. Wspomnieli również, że jeśli sytuacja z braniem kredytu by się wywiązała, to wylądowałaby momentalnie na policji. Ludzie z CD PROJEKT RED dali również informację, że są w stałym kontakcie z byłymi pracownikami poprzez prywatne konwersacje i dlatego też nie odpowiadają bezpośrednio na Twitterze. Wychodzi na to, że cała sytuacja jest nieprawdziwa, ale nie zmienia to faktu, że wszyscy z CD PROJEKT RED mają naprawdę spore problemy, bo hakerzy cały czas czekają, a firma zdaje się stale walczyć i nie podejmować z nimi współpracy. Pozostaje teraz pytanie, czy warto iść zaparte, czy może ulec osobom, które mają już naprawdę sporo. Jest to kwestia z pewnością sporna, a ludziom z CD Projektu nie można odmówić waleczności i tego, że dbają o swoje i potrafią uszanować swoją pracę. Miejmy nadzieję, że wszystko zakończy się dobrze, bo ostatnio wokół polskiej firmy jest bardzo dużo szeroko pojętego szumu. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Lootboxie, jak zawsze o godzinie 16. Przed filmem zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz. A w dzisiejszym filmie troszkę o nadchodzącej wielkiej aktualizacji do Minecrafta, wiele ciekawych i ważnych informacji na temat serialu The Last of Us od HBO, modyfikacji do Wiedźmina, której nigdy byście się nie spodziewali, oraz remake'u Far Cry'a 1. Minecraft przetrwał już mnóstwo aktualizacji, które raz wkładały do gry więcej, raz mniej, ale jedno wiemy na pewno. Aktualizacja Caves and Cliffs będzie jedną z największych, o ile nie największą aktualizacją od lat, bo wprowadzi do gry wiele nowych udogodnień oraz form, które mają za zadanie wprowadzenie świeżości i realizmu do tej sześciennej produkcji. Pojawiają się aktualnie pierwsze snapshoty, czyli takie zajawki, które prezentują graczom postęp w sprawie aktualizacji, gdzie to właśnie użytkownicy mogą sprawdzić wszystko na własną rękę. Ostatnio za sprawą najnowszych snapshotów można było sprawdzić, jak działają nowe formy jaskiń, potocznie zwane jako cheese oraz spaghetti, a nazwy pochodzą naturalnie od wyglądu samych cave'ów, bo jeden jest podziurawiony i przypomina nieco ser szwajcarski, natomiast drugi przypomina podłużny i nieskończony korytarz. W grze znajdzie się również mnóstwo jaskiń generowanych ze zbiornikami wodnymi, które wraz z otaczającą ich zielenią i korytarzami będą tworzyć niezwykle malowniczy klimat. W Minecrafcie zostaną również naturalnie te starsze, można powiedzieć klasyczne modele generowania świata, bo czym by była ta gra bez prostoty, która rodzi w niej pewną magię.
Warto również dodać, że świat ma być powiększony o 64 bloki w dół i w górę, co mówi nam wprost, że będziemy mogli budować wyższe konstrukcje oraz kopać głębsze korytarze. Od wtedy ta mistyczna taktyka z kopaniem na 11 czy 9 poziomie w celu poszukiwania diamentów się pewnie trochę zmieni, ale kto wie. Jeśli chodzi o aktualizację Caves and Cliffs, to ma być ona dostępna jakoś w lecie, ale niestety nie znamy dokładnej daty premiery. Będzie to przynajmniej moim zdaniem przełomowa aktualizacja, których ostatnio poniekąd trochę jest. Napiszcie w komentarzach, czy gracie dalej w Minecrafta, czy może znudziła wam się już ta, jakby nie było, leciwa produkcja. Nad serialem The Last of Us od HBO krąży wiele plotek, informacji, tych bardziej jak i mniej trafnych, ale dziś mamy dla was pewniaka, który pewnie będzie dla większości z was zaskakujący i bardzo ciekawy, ale nim to, to może wspomnijmy sobie, że cały serial ma być wyprodukowany przez ludzi znanych z produkcji Czarnobyl, czyli hitu od HBO, który w bardzo ciekawy sposób przedstawił historię wydarzeń z 1986 roku. Producentem ma być również nikt inny jak Neil Druckmann, czyli osoba odpowiedzialna za gry The Last of Us, w ramach których powstaje właśnie wcześniej wspomniany serial, a jest to moim zdaniem murowany sukces, bo o grach było bardzo głośno, szczególnie ostatnio za sprawą drugiej odsłony, która swoimi kontrowersjami zaciekawiła niejednego gracza, lecz wzbudziła również wiele negatywnych emocji. Wracając do serialu, to otrzymaliśmy informacje o aktorach, którzy mają wcielić się w rolę Joela i Ellie, czyli dwóch głównych postaci. Joela zagra nikt inny jak Pedro Pascal, czyli bardzo gorące nazwisko znane z wielu produkcji, takich jak Gra o Tron, The Mandalorian, Narcos czy Wonder Woman 1984, natomiast w Ellie wcieli się Bella Ramsey, czyli młoda aktorka znana chyba głównie z Gry o Tron. Jeszcze do niedawna owe informacje były tylko plotkami, a w zasadzie głównie mówiono tutaj o Mahershala Alim jako o Joelu, co okazało się jak widać błędnym myśleniem, chociaż nie do końca, bo starał się on o tę rolę, natomiast wygrał Pedro Pascal, który w mojej subiektywnej opinii pasuje tutaj milion razy bardziej. No nie wiem, napiszcie w komentarzach, jeśli się z tym zgadzacie. Ja znam tego aktora głównie z Narcosa i Gry o Tron, gdzie wpasował się idealnie w układankę, którą uzupełniał i wprowadzał wiele fajnych niuansów. Jeśli chodzi o takie sprawy bardziej zakulisowe, to HBO zdecydowało się zamówić od razu cały sezon zamiast pierwszego odcinka pilotażowego, co może świadczyć o zaufaniu, które miejmy nadzieję będzie trafne. Jak to przy okazji HBO często bywa, sporo odcinków będzie reżyserowanych przez różne osoby, a co do pierwszego odcinka, to zasiądzie przy nim Kantemir Bałagow. Jeśli stwierdziliście, że jeśli chodzi o Wiedźmina nic was nie zaskoczy, to spójrzcie tylko na to. Pewien gość, a dokładniej Milky Way, stworzył modyfikację dodającą do Wiedźmina 3 modele mieczy świetlnych i hełm Darth Vadera. Na Geralcie wygląda, no nie powiem, dość komicznie, ale samo to, że miecze mają własne dźwięki i dokładne tekstury, robi wrażenie. Mimo że nie trafia to do końca w moje klimaty, szczególnie że grając w Wieśka chce się raczej wczuć przygodę, to modyfikację uważam za całkiem udaną i jeśli ktoś lubi takie smaczki, to bez problemu może ją pobrać za darmo na Nexus Mods. Pewnie pojawią się również pytania, czy można skorzystać z mieczy świetlnych różnych kolorów lub można nosić dwa przy sobie. Spieszę z wyjaśnieniem. Można oczywiście posiadać wiele modeli mieczy, tylko wcześniej trzeba je pobrać, a jeśli chodzi o dwa miecze, to niestety można się wyposażyć tylko w jeden, co pewnie psuje marzenia niektórych graczy, ale może kiedyś wraz z postępem modyfikacji się to zmieni. Miłośników serii Far Cry wśród społeczności graczy jest z pewnością od groma i tego zaprzeczyć nie można, a wielu z nich dalej czeka z nadzieją na remake pierwszej części, która mimo upływu lat niektórym dalej sprawia niezwykłą frajdę. Mimo iż tytuł jest mocno trudny do zaakceptowania przez dzisiejsze standardy mechaniczne i graficzne, to nie można odmówić pomysłu i świetności jak na tamte lata. Jeden z moderów, a dokładniej Flaugruer, postanowił samodzielnie odświeżyć pierwszą część Far Cry'a przy okazji Crysisa.
A cały projekt nazwał roboczo Far Crysis X. Po przedstawionym przez twórcę materiale możemy stwierdzić, że nie jest to jakiś szczyt możliwości, natomiast już jakoś to wygląda. Brakuje pewnych elementów charakterystycznych dla serii Far Cry, ale to pewnie zostanie nadrobione w niedługim czasie. Twórca planuje tworzyć całego Far Cry'a, więc raczej zajmie mu to naprawdę długo, a szczególnie, że jest to jedynie pojedynczy moder, który tworzy praktycznie non-profit i musi się pewnie często do tego zmuszać, mimo braku chęci, ale efekt może być naprawdę obiecujący. Twórca opublikował demo swojej modyfikacji, więc możecie śmiało rzucić okiem. Twierdzi on, że owy fragment jest w pełni grywalny i dostosowany pod użytkownika, natomiast nie mamy dokładnej pewności, ile procent z całej gry on zawiera. Szkoda, że tak mało leciwych produkcji doczekało się swoich remake'ów, tudzież remasterów, bo możemy śmiało zauważyć, że często te bardziej nowsze produkcje są odświeżane. Chodzi mi o te z 2013 wzwyż, a nie o te jeszcze starsze, no ponieważ te starsze no oczywiście wymagają bardzo dużego nakładu pracy, żeby to odświeżyć i wprowadzić na grafikę dzisiejszych standardów. I można się tutaj posłużyć przykładem San Andreas, na którego remake gracze czekają już od lat, a nie mamy żadnej oficjalnej odpowiedzi od twórców, więc coś jest na rzeczy. Oczywiście pomijając te wszystkie przecieki i plotki, które no często są trafne, często nie, ale nie możemy się nimi raczej w 100% sugerować, więc czekamy na oficjalne informacje od samych twórców. A ja wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu, jeśli wam spodobał, łapka w górę, sub z dzwonkiem oraz komentarz. Trzymajcie się i do zobaczyska jutro o godzinie 16. Yo!